Rozpoczynamy więc spotkanie Polska kontra Izrael. My więc rozpoczynamy po stronie Terro. Po tym jak wygraliśmy przed chwilą rundę nożową, przeżywających dwóch zawodników było po naszej stronie. A obecnie więc rozpocznijmy ciekawie, bo to zawodnicy Izraela próbują nas podejść mostem w większym komplecie zawodników. Niestety po pierwszej eliminacji kylar łapie Amsalema, ale Shushan łapie Dychę. A wiemy, że na tej mapie, ostatnią w Monte Esports, całkiem nieźle Dyszce szło, robił dobre eliminacje, dobrze grał w tym Monte Esports, już w Anubisie, w tym nowym Monte. Ale zobaczmy na ten moment, ponieważ Spawak na dobrej pozycji, czekam na niego decyzję, jest eliminacja jedna, jest druga, ależ odwinął się nasz snajper i polska reprezentacja. To akcja od Spawaka z przewagi 4-3 dla Izraela. My wiemy doskonale, co teraz zrobić, bo no rywal jest na miejscu, on jeszcze cały czas niby na shifcie, ale już wiemy, że on będzie sejwował tę broń. Ale była ta sytuacja, że Bożydar był wyzywany od cheaterów, ba, Dycha był przecież też w takim samym położeniu. Większość zespołów spodziewało się, że Dycha jest raczej odpaleńcem, a później okazało się, że gość, który dochodzi do wielkich finałów turniejów w barwach ENCE, niestety chyba trochę niedoceniony nad polską rzeką Wisłą. Trochę, co nie, no bo jednak gdzieś te sukcesy Dychy raczej przemijały bez echa, a tymczasem to jest 3-0. Szuka tego pierwszego kontaktu przy tym wejściu do maina zawodników Terro, w tym czasie jednak gracze Terro próbują stanować. Dobre skany, wyłapany mur, tu jeszcze wciąż jest Shushan i nie wiem, czy on też chce upaść podobnie jak jego teammate przed chwilą. Chociaż tutaj kei przechodzi przez smoka i to nie było nic dobrego. Jeszcze próbuje Spawak cisnąć, ale jak widać cały czas dobre eliminacje na nasze konto. Jeszcze Shushan, ale myli się w tym starciu, to Dycha zgarnia ten pojedynek. Blue Phoenix jako ostatni, jak mówiliśmy wcześniej, zawodnik Akademii Ninjas in Pyjamas, co więc tutaj wyciągnie absolutnie nic.
Sprawdź stronę CSGO Skins, gdzie codziennie możesz odbierać darmową skrzynię. Dostępnych jest wiele metod płatności, a z kodem MATHEO otrzymasz 2,10 zł na start i 10% bonusu do doładowania. Na stronie znajdziecie mnóstwo skrzyń, a co jakiś czas dostępne są specjalne eventy, w których możecie zdobyć niesamowite nagrody. Na stronie możecie również brać udział w bitwach na skrzynki z innymi graczami, a zdobyte przedmioty możesz wymieniać za pomocą funkcji Exchanger. Link do CSGO Skinsa znajdziecie w opisie. Strona przeznaczona jest dla osób pełnoletnich.
Dobra, chyba będziemy podchodzić po raz kolejny pod bombsite. No my gramy szeroko, tak? Mamy środek, tutaj Menio daje kolabę wraz ze Spawakiem zajmować tę pozycję pod bombsite'em, a w tym momencie eliminacja wpadła na nasze konto Case fragiem. Kylar będzie miał okazję na dołożenie kolejnej. Ten flash nie był w stanie złapać rywala, ale teraz ten timing musi być ważny. To nie Menio, ale Dycha. Zupełnie kontroluje podejście od środka, jeszcze ostatnim jest mur. Ale ten już, no słychać go tupie i to wszystko wykończy Spawak. Mamy 5-0. A tam przecież już Bad News Eagles czeka.
Na potencjalnych rywali w głównym turnieju Amsalem, czekający na Keja. Ten oczywiście zaraz będzie podchodził, już na razie Palak na kontrolę, Nade wysadzi ten granat, ale zabrakło tutaj dokręcenia śruby. Amsalem wygrywa, choć informacja jest i też na pewno będziemy mieć ten awareness w kierunku Cave'a, aby tam gdzieś utrzymać sytuację. Teraz też dycha ciekawie, bo pod bombsite'em, a niecelnie Anarkez i to jest szansa dla dychy. Chociaż tam taka szansa, która niestety, ale będzie dla nas chyba nie za prosta. Ucieka Menio spod bombsite'u B, tam też poupadali nasi zawodnicy. Dycha wciąż pod bombsite'em, no wiedział pozycji Anarkeza. Anarkez, kolejna pomyłka! A więc szansa jest dla nas, aby jednak ten bombsite A utrzymać. Tutaj jednak Mynio musi dobiec, to też nie będzie proste. Spodziewa się rywali od rzeki. W końcu przed chwilą byli pod bombsite'em A. Natomiast no już pozycja dychy jest solidna. Dwójkowo zawodnicy CD, Blue Phoenix oraz Amsalem. Podchodzący od T. Znaczy jak się nazywa ta pozycja? Ja to nazywam zawsze kanał albo od CT, tak? Od CT. No dobra, upada nam Menio, niestety upada też dycha. Dobra eliminacja od Blue Phoenixa, więc to jest pierwszy punkt na koncie reprezentacji Izraela. Z 3D Max w ramach IEM Dallas 2025, ależ to jest pik od dychy. Niezwykła forma dzisiaj Pawła, ale to się może podobać. Paweł też już ma odrobinkę rozbratu. Odszedł z Monte Esports na początku roku 2025. Spawacz świetnie to wszystko kontroluje. A więc mylą się zawodnicy z Izraela. My idziemy więc po szóste oczko. Tutaj jeszcze będzie podejście od Templa Blue Phoenix, ale to jest ostatni z zawodników, bo dycha świetnie kontroluje. 1 na 5. Słyszy tu panie pod tym bombsite'em. Czy to wykorzysta? Niestety wykorzystuje w pełni. To są dwa dobre fragi od zawodnika Young Ninjas. 50 sekund, a więc tutaj może być jeszcze absolutnie ciekawie. Spawacz podchodzący od Templa Blue Phoenix jest właśnie w tym miejscu i to Spawacz oberwał w głowę. Więc nim jeszcze raz napisz, bo nie widziałem tego. A tymczasem, no podejście gdzieś środkiem, tutaj Kej cały czas będzie szukał eliminacji. Blue Phoenix wyłapany. Jak będzie z kolejną dawką wrogów, bo są tutaj pod tym środkiem, podchodzący Amsalem. Anarkę ze snajperką celowany pod bombsite'a. Drugie i trzecie miejsce idzie do drugiej fazy grupowej, gdzie znowu zwycięzca awansuje na turniej, a drugie, trzecie miejsce dopiero jest w tej drabince finałowej. O Jezus, ile rzeczy. Czy będą wszystkie mecze Polski u ciebie? Tak! Wszystkie mecze Polski na tym kanale, a teraz Kej, no dużo dający na pewno. Blisko Szuszan, ale jak widać tutaj tej walki przesadnie nie będzie to zrobił. Dobra, wracamy do meczu, skrót bombsite'u B, tutaj zawodnicy C to czegoś szukają, ale mogą znaleźć guza. Tak jest, mur upada, on ma już jedną eliminację w tym meczu. Średni ADR mura to jest obecnie 15, a więc niezbyt wiele. Pod bombsite ma Dycha, przepraszam, Kej i Kylar kontrolowali tę pozycję, a tymczasem pod bombsite B będzie już głośno, a tyle Blue Phoenix. No to jest chyba zawodnik jeden z lepszych po stronie zawodników z Izraela. Czy on nie spodziewa się wyjścia z maina B, bo tam gdzieś za chwilę zagrożenie może być potężne. Kej wygrywający pojedynek, teraz jeszcze idziemy do respa CT, tam ustawiony Amsalem. Mamy przyjęty bombsite i w tym momencie zawodnicy rywali nie powinni być specjalnie groźni. Jeszcze będzie próba walki, ale na ten moment wszystko przebiega idealnie. Anarkez i Amsalem jako duet będą uciekać, a Polska dominuje w tym spotkaniu. Ale jednak jest to chyba najlepszy esport, jaki może być.
No, tak nastraszył odrobinkę Amsalem. A więc jeszcze dwie rundy w samotności, a później mamy się spotkać razem. Tymczasem Anartes wcelowany, okej, troszkę dycha chyba przysnął w tej sytuacji. Nie... Ale dziękuję panowie, że mi daliście znać. No dobra, podchodzimy pod bombsite'a, tutaj duet kei i kylar. Kylar już upadł, jeszcze walczy kei, dobiega Spawak, ale Spawak dobiegnie na sytuację 1 na 5, trudna, ale do wykonania absolutnie akcja. Skoro dzisiaj snax dał Ace'a, czemu Spawak miałby nie dać Ace'a połączonego z klaczem 1 na 5? Zobaczmy więc dyspozycję Spawaka, kolejny dobry strzał Amsalem jest na miejscu, Spawak już trzeci raz, ale jeszcze od Heavenu znajduje się jeden z zawodników i tego niestety Spawak nie wie. A i taka Polska, taka komnata, to mógłby być naprawdę kolejny całkiem fajny do kibicowania polski skład. Kylar walczący z dywanów, ale on nie jest sam. Jeszcze jest kei, a więc być może jest szansa na jakąś eliminację Amsalem z Nejdem pod dyszkę. Ależ zamieszania, ależ zamieszania, Spawak już w templu. To minęło 30 sekund rundy. A my tymczasem jesteśmy w każdym miejscu na mapie, tymczasem jeszcze dziś od Mira był dycha, ten jednak złapany, a więc Spawak ma rywala od pleców i od przodu. No dobra. Paka idzie pod A w ogóle, więc kei ma opcję, aby zaplantować pakę bez problemu. Na środku menu i jeszcze Spawak w templu, więc totalne zamieszanie na mapie, Mynio łapie od pleców rywala. A teraz co zrobią zawodnicy z Izraela? To jest Shusham, to jest Amsalem, dobrze Spawak, ależ on jest mocny. Jeszcze sam Amsalem, ostatnia runda tej połowy, a więc nic tutaj i zawodnicy Izraela nie powinien zrobić. 9-3 i to jest czas na połączenie z naszym przyjacielem Lufą Stream.
Tobie autoreżyser działa? Bo mi nie bardzo. Ale to nie autoreżyser. Wjazd na bombsite B teraz i zobaczcie, jak Mynio przez smoki próbuje kogoś złapać. Niestety tracimy defensywę. Mynio ostatni z żyjących filarów, ale nie może ustrzelić tej głowy. Trafia kei. Teraz wyjście jeszcze od Kylara i ten w pojedynkę będzie walczył. 1 na 2 kylar w sytuacji 1v1. No i powiedz mi, czy to będzie zwycięstwo?
Oj tak, myślę, że tak.
Cherry.
Kylar ma przecież aż jeszcze 20 sekund na to, żeby rywala złapać, pakę rozbroić! Kylar! Amsalem gdzieś tam jak po Tetrisie wskakuje na dół, ale to nie był czas, to nie był moment, aby w tym momencie zmieniać swoją wysokość. Kylar! Kylar z klaczem, ależ to jest piękne spotkanie, Lufa!
No naprawdę dużo informacji zebranych, a tak Izrael się przegrupował i teraz nie wiemy, gdzie są do końca ci zawodnicy, ale kei niestety się dowiedział. Wychodzi przez smoka, a tam Ząg, trzech przeciwników obok niego. Kylar usłyszał już zeskok, wiemy, że to będzie domykanie bombside'u B. Dycha z trafieniem. Dyszka słyszy kolejnego swojego przeciwnika, ale tu jest Mynio, chociaż ten wyrywa niezłego heada.
Mogą się chować na długi czas. Dycha już wie, że trzeba zwiewać, jeszcze Kylar przez chwilę łudził się będzie, że może ktoś podejdzie do niego z karabinem, ale faktem jest, że niestety Izrael w tej drugiej rundzie spotkania odpowiada na rundzie Force Buy.
15, a tu dobra ustawka od nas i dobre strzały Spawaka. Kylar do pomocy, szkoda, że Spawak niestety swoje życie musiał stracić, ale w każdej wojnie, no, wojna wymaga poświęceń.
Teraz
Niestety, poświęcenie Spawaka to nie jest nic dla nas dobrego, bo gość absolutnie w formie, oby ta forma była! Jest też Paweł Dycha! Ułożył te gwiazdy niezwykle ciekawie.
wydaje mi się, że to wszystko tak specjalnie zostało ułożone. Jedziemy! Zajęty środek od Izraela. No i gdzie oni będą chcieli pójść? Odsmokował się kei na bombsite A, odsmokowali gracze z Izraela Spawaka. No i tak są w kropce. Stoją na tym środku, próbują coś pikować, ale tu Spawak. Jedno trafienie przez smoka, dobry nade, no i Izrael zamknięty w klatce aktualnie za tymi granatami dymnymi. Zobacz, jak to wygląda ogólnie <laughs> teraz na minimapie. No my z każdej strony domykamy swoich przeciwników. Wszystko jest trzymane. Szkoda tylko, że Mor ustrzelił nam teraz kei, ale przed szansą kylar, dwa fragi od niego. Jest do pomocy Mynio, no i przy życiu zostaje sam Szuszan, ten bez żadnych szans, bo Spawak trafia go w plecy.
A więc 12-4, Polska obecnie miażdży Izrael i pytanie, czy tak będzie dłużej. Czy kylar i kei obronią bombsite, aby zamknąć to wszystko w tej ostatniej rundzie, bo oponenci bez pieniędzy to są Teki 9, my więc walczyć będziemy. Kylar wyłapany, kei za smokiem, ale gdzie on pędzi? Mur! Dycha z walką, no dobra, trzeba będzie wykonać jednak kawał solidnej pracy, bo teraz 2 na 3 do wyciągnięcia, Mynio i Dycha, więc dwóch zawodników doświadczonych. Nie ma co ukrywać, Mynio wielokrotnie grywał w wielu zespołach, w Anonymo Esports, w Wiśle Kraków, w Nine. Ale tak, Mynio nie dał rady, zostaje sam więc Dycha. Chyba odłożymy jeszcze świętowanie na parę minut później.
Z wynikiem 3-2 pokonali dzisiaj wyżej rozstawione Dynamo Eklot, które ostatnio zwyciężyło Rheinbeta.
To jest VRS, tak? To jest VRS? Turniej?
Tak, Rheinbet był chyba VRS, z tego co mi się kojarzy, ale to ktoś może zweryfikować.
Super.
Mynio ze snajperką to nie jest coś, co oglądamy często, ale nawet trafił Mynio, więc człowiek orkiestra ma swoje lata, ale zobaczcie, jak strzela. Teraz koniec, to jest już, kurwa, no co powiedzieć, koniec meczu, szybko poszło.
Brawo!